Przywitajcie wszyscy, pan premier Donald Tusk.
Jest z nami także i także Michał.
Wolności i zamożność, i bezpieczeństwo. I musimy być w sojuszach
Widzę wszystkich
I na końcu
Jesteście naszą siłą, jesteście naszą radością, jesteście naszą ukrytą mocą. Bardzo wam za to dziękuję. Jest nas milion, ale potrzebujemy w dniu wyborów dużo, dużo więcej. Mamy dwa tygodnie, żeby nas się...
Żeby Katowice usłyszały! Do Katowic! Co nam obca przemoc wzięła? Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej.
Do Polski za twoim przewodem złączył się z narodem. Powiedzieć, że dzisiaj to zgromadzenie ponad miliona ludzi z całej Polski, miliona kobiet i mężczyzn, dzieci i starszych, jest trzecią falą solidarności. Znowu czegoś nowego się uczymy. Znowu nauczyliśmy się tej nowej solidarności. Serduszek, nie tylko milion zdeterminowanych Polek i Polaków, ale naprawdę milion uśmiechów. Słuchajcie, mamy tyle powodów, uzasadnionego powodu, żeby mieć dość, prawda? Krzyczymy bardzo często, mamy dość. I wy jesteście przecież reprezentacją nie miliona, nie dwóch, ale większości, zdecydowanej. Ma tyle pieniędzy, ma media, ma taką, taką bezwzględność. I być może też trochę apatii albo rezygnacji po stronie wielu Polek i Polaków, że to wszystko dawało im taką przewagę.